Cześć, z tej strony Karol Wolski, witajcie w hrmacademy. Dzisiejszy odcinek będzie dla osób, które chcą samodzielnie zaprojektować swoje pierwsze badanie w organizacji, czy swój pierwszy projekt analityczny i po prostu go zrealizować i zastanawiają się, ok, no to jak się do tego zabrać w praktyce. Opowiem Wam dzisiaj o tak zwanym modelu ARHAT, o pięknym akronimie ARHAT, który dokładnie pokazuje nam te kilka kroków, które powinniśmy przejść i moim zdaniem super fajnie porządkuje myślenie. No więc zostańcie ze mną i zanim przejdę do konkretów, to mam jedną małą prośbę, zasubskrybujcie ten kanał, jeśli uważacie, że dobrze gadam o tym HR-ze i że warto mnie posłuchać. Niech ta myśl HR-owa niesie się szerzej, a my zaczynamy. Model ARHAT składa się właśnie z tych kilku kroków. Pierwsze A, czyli Ask questions. Zadaj sobie pytania. Czyli w pierwszym kroku musimy sobie zadać pytanie, no dobrze, ale co ja w ogóle chcę zbadać? I dlaczego to jest w ogóle dla mnie istotne? Po co ja to robię? I słuchajcie, ja wiem, może to brzmi banalnie, natomiast każdą aktywność biznesową, którą robimy, moim zdaniem powinno zaczynać się od dobrego pytania o cel i dokładnie to sugeruje nam model ARHAT, który pokazuje, jak zrobić pierwszy projekt analityczny samodzielnie. On też mówi, no dobra, to po co my to w ogóle robimy? Jeśli ja nie wiem, co i dlaczego chcę badać, dlaczego mnie to interesuje, jaki to może mieć wpływ na biznes, no to moim zdaniem nie ma w ogóle sensu zabierać się za prowadzenie badań czy jakichkolwiek analiz w organizacji. No bo potem zrobimy to badanie, ono będzie niekonkluzywne, nic nie będzie z tego wynikać, my się narobimy, umęczymy, zniechęcimy, a co najgorsze, prawdopodobnie zniechęcimy również naszych pracowników, no bo będziemy od nich chcieli dane, będziemy im rozsyłać kwestionariusze, a potem nic z tego nie wyjdzie. Więc pierwsza podstawowa kwestia to jest zadanie sobie pytania, dlaczego ja chcę to robić, dlaczego ma to znaczenie biznesowe i co w związku z tym będę chciał zrobić z tymi badaniami. To jest takie pytanie pierwsze, które w ogóle weryfikuje, to czy ja do tego tematu podejdę. No podam Wam przykład. Dajmy na to, że chcę zbadać czynniki wpływające na rotację. To jest mój temat, no, chcę się dowiedzieć, dlaczego mamy rotację w organizacji. Albo jaki jest na przykład poziom satysfakcji i co z tej satysfakcji wynika. No więc muszę tak naprawdę dobrze wiedzieć, ok, no ale to po co ja chcę badać tą satysfakcję? Czy ja wdrożę potem jakieś akcje? Albo po co chcę badać te przyczyny rotacji? Czy nie wiem, będę miał budżet na to, żeby coś z tym zrobić. Więc sama ciekawość poznawcza najczęściej w badaniach organizacyjnych w biznesie to trochę za mało, żeby się wziąć za zrobienie projektu analitycznego czy badawczego. No więc musimy mieć dobre uzasadnienie biznesowe. Więc to jest A, Ask Questions. Bardzo ważna rzecz. Opisałem też ten model kiedyś w takim zgrabnym, krótkim artykule na naszym blogu. Zresztą mam go tutaj ze sobą jako formę notatek do tego filmu, więc też znajdziecie link do nagrania. Druga kwestia, która się pojawia w tym modelu, czyli drugi krok, który warto wykonać, ta literka R, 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 Jezus, której nie wypowiem chyba do końca życia, <laughs> czyli Review the literature, czyli zrób przegląd literatury. I moi drodzy, to jest rzecz kluczowa, ale nie literatury pod tytułem czasopisma branżowe, nie wiem, jakieś, które leżą na półce w Empiku, nie będę tu wymieniał tytułów, żeby nikt nie podał do sądu, że ich krytykuję. Nie, tam nie znajdziecie tej wiedzy. Trzeba zrobić przegląd badań naukowych. Powiem wprost, trzeba zobaczyć, co inni badacze, bo wy, robiąc badanie w HR-ze albo jakieś badanie branżowe, stajecie się badaczami, odkryli w tym zakresie. No bo jeśli ja badam przyczyny rotacji, to pewnie znajdę inne badania naukowe, które pokazują, jakie są przyczyny rotacji główne. Kiedy sobie przetworzę te badania, przemyślę je, to będę w stanie sensownie zastosować tą wiedzę do mojego badania w kolejnym kroku, o którym Wam zaraz powiem. Jeśli badam na przykład kwestie związane z satysfakcją pracowników, to pewnie znajdę masę badań na temat tego, co się składa na tą satysfakcję, na co przekłada się ta satysfakcja w organizacjach, że nie wiem, że słabo koreluje na przykład z chęcią odejścia pracowników z pracy, a z czymś tam wyżej i tak dalej. I tą wiedzę znajdziecie w badaniach naukowych. Najlepiej, aby to były badania eksperymentalne albo metaanalizy, bo tam ta wiedza będzie najpewniejsza, jeśli chodzi o jakość metodologiczną. Kiedyś pewnie nagram osobny film albo zrobię szkolenie na temat tego, jak szukać takiej wiedzy naukowej. Natomiast tak na start odeślę Was do wyszukiwarki Google Scholar, która pozwala wyszukiwać artykuły naukowe i bardzo często znajduje je w repozytoriach, gdzie można je pobrać całkowicie za darmo, żeby nie trzeba było iść do biblioteki, co nie wiem, czy jeszcze komuś w tych czasach się zdarza, żeby chodzić po bibliotekach po artykuły. No więc krok drugi. Przegląd literatury, literatury naukowej, która pozwala nam zrozumieć temat, który badamy, bo bez sensu jest wyważać drzwi, które już ktoś kiedyś otworzył. To naprawdę nie ma sensu, w nauce znajdziecie bardzo dużo podpowiedzi. Czyli Ask Questions, A, Review the literature, punkt drugi. I teraz mamy punkt trzeci, który bardzo mocno wynika z tych dwóch pierwszych, czyli literka H, hipotezy, postaw hipotezy. No bo zobaczcie, jeśli ja sobie postawiłem cele, ok, chcę zredukować na przykład rotację, bo ona powoduje zbyt duże koszty, po to robię badanie przyczyn rotacji i dobrze rozumiem ten mój cel biznesowy. Jeśli przejrzałem sobie literaturę i teraz wiem, że głównie to takie czynniki na przykład w Europie wpływają na rotację, że jest jeszcze taki, nie wiem, czynnik jak organizational support na przykład, który ma olbrzymie znaczenie, jeśli chodzi o rotację. No to ja na podstawie wiedzy, którą mam dzisiaj o swojej firmie, wiedzy, którą mam z badań naukowych o potencjalnych mechanizmach, które generują to zjawisko, które badam w firmie, jestem w stanie dzisiaj postawić sensowne hipotezy. Na przykład, że poziom satysfakcji jest powiązany z rotacją, albo że, nie wiem, satysfakcja jest powiązana z czymś tam innym. Tak? Jestem w stanie wygenerować listę takich hipotez. I kiedy robicie badanie, to warto wiedzieć o tym, że mamy dwa rodzaje hipotez w tego typu badaniach. Zawsze mamy tak zwaną hipotezę zerową i hipotezę alternatywną. Tutaj lekka taka wrzutka z metodologii badań może Wam się przyda. Hipoteza zerowa zawsze zakłada brak związków, brak wpływu, brak efektu, a hipoteza alternatywna zakłada, że taki efekt jest. Czyli jeśli miałbym na przykład postawić hipotezy dotyczące, nie wiem, badań satysfakcji, no to na przykład mogę postawić hipotezę taką, będzie to hipoteza zerowa, że nie ma związku pomiędzy poziomem satysfakcji pracowników a prawdopodobieństwem odejścia. To jest hipoteza zerowa. I do tego zawsze stawiam hipotezę alternatywną, czyli istnieje związek pomiędzy satysfakcją pracowników a prawdopodobieństwem odejścia. Co więcej, ta hipoteza może być tak zwaną hipotezą kierunkową, czyli jeszcze bardziej szczegółową, czyli im większy poziom satysfakcji, tym mniejsze prawdopodobieństwo odejścia. Czyli mogę sformułować w taki sposób, że pokazuje mi kierunek zależności. No i teraz, dlaczego o tym Wam mówię? Ponieważ kiedy formułujemy hipotezy i potem będziemy zbierać dane i je analizować, no to cała ta analiza danych, magiczna, magiczna analiza danych, wcale nie taka magiczna, polega na tym, że analizuje się, czy bardziej prawdopodobna jest hipoteza zerowa, czyli że efektu nie ma, albo hipoteza alternatywna. No i na podstawie analizy danych wybiera się tą, którą uznajemy za bardziej prawdziwą. Specjalnie mówię bardziej prawdziwą, a nie prawdziwą, bo to jest temat na osobną dyskusję. Nauka nic nie stwierdza na 100%, to zawsze jest prawdopodobieństwo. Natomiast przyjmijmy, że po prostu wybieramy tą, która jest dla nas lepsza, zakładamy na podstawie danych, że jest bardziej prawdziwa. No i sformułowaliśmy sobie hipotezę, czyli zobaczcie, mieliśmy nasze cele, zrozumienie sytuacji, czyli zadaliśmy sobie pytania, zrobiliśmy przegląd literatury, więc postawiliśmy hipotezy. No i kiedy już to zrobiliśmy, oczywiście zbieramy dane i mamy etap A, ARHA, czyli Analyze the data, tak? Przeanalizuj dane. No i oczywiście w zależności od tego, jakie wybraliśmy sobie hipotezy, jak je postawiliśmy, takie dobierzemy tutaj techniki analityczne. Oczywiście mamy techniki takie stricte opisowe, jak średnia, mediana, odchylenie standardowe, które podsumują nam dane, które zebraliśmy. Natomiast jeśli postawiliśmy sobie hipotezy w stylu na przykład wraz ze wzrostem satysfakcji spada prawdopodobieństwo odejścia, tak, czyli już koncentrujecie się na tym, jak satysfakcja oddziałuje, czy jest powiązana z rotacją, no to użyjemy oczywiście technik analitycznych typu analiza korelacji czy analiza regresji, które pozwalają nam na tego typu pytania odpowiedzieć, no i wyciągnąć wniosek, czy rzeczywiście ten związek pomiędzy, powiedzmy, że tą satysfakcją a rotacją istnieje, czy może jest tak, że u nas w organizacji go nie ma. Bo zobaczcie, to jest bardzo ciekawe, że my z danych naukowych stawiamy sobie no jak najbardziej prawdopodobne hipotezy, które zakładamy, że no prawdopodobnie tak jest i teraz sprawdzam, czy jest u mnie tak w organizacji. Więc te dane naukowe zawężają nam niesamowicie wielkie spektrum hipotez do pewnych bardziej prawdopodobnych hipotez. Natomiast potem na etapie rzeczywiście analizy danych my weryfikujemy, Czy te hipotezy również sprawdzają się u nas w organizacji. Czyli mamy właśnie taki lejk, wszystkie hipotezy, które mogą mi przyjść do głowy, dane naukowe to weryfikują, przepuszczamy to przez nasze cele biznesowe, no i mamy pewne hipotezy, które sprawdziliśmy i działają u nas w organizacji. I to jest nasz bardzo praktyczny wniosek, że na przykład satysfakcja pracowników w taki a taki sposób przekłada się na prawdopodobieństwo rotacji, więc teoretycznie, jeśli zadbamy gdzieś o tą satysfakcję, to dane nam podpowiadają, że ta rotacja powinna się w jakiś sposób zmienić, oczywiście in plus z naszej perspektywy, czyli zmaleć. No i teraz przechodzimy do kolejnego etapu, czyli zobaczcie, przeanalizowaliśmy te dane, już mamy wniosek, ale tam jest jeszcze jeden etap. To jest etap T, czyli tell the story, tak? Opowiedz historię. Projekt analityczny, szczególnie w środowisku biznesowym, nie może się skończyć na etapie przeanalizowania danych. On się musi zakończyć opowieścią o tych danych, on się musi zakończyć wnioskami, które przekażemy organizacji, które przekażemy zarządowi i moim zdaniem, to jest dopowiedziane ode mnie, te wnioski muszą zostać wdrożone, bo jeśli nie, to całe te nasze działania tak naprawdę zbyt wiele nie wnoszą. Może są super metodologicznie poprawne, może skorzystaliśmy z danych naukowych, ale jeśli potem nie idzie za tym wdrożenie, no to z tych danych dalej nic nie wynika dla organizacji, dalej nie wnieśliśmy wartości naszymi analizami. I nie przez przypadek w tym modelu pojawia się tell the story, czyli opowiedz historię, bo zaprezentowanie danych, szczególnie danych dotyczących analiz, które robimy, to nie jest taka prosta sprawa. Znaczy może ona nie jest też super trudna, natomiast musimy się nad tym skoncentrować i zastanowić się, jaki efekt chcemy wywrzeć. Zresztą uczymy też tego w hrmacademy, na naszym szkoleniu dotyczącym storytellingu danych i tego, jak prezentować dane nie tylko HR-owe, chociaż przede wszystkim HR-owe, bo w tym się specjalizujemy. I pokazujemy, jak te dane, które często właśnie są pod postacią wykresów, tabel, nie zawsze przystępnych dla odbiorcy, przełożyć na odpowiednie komunikaty. No bo finalnie, kiedy zrobicie to badanie, będziecie chcieli wyjść przed menedżerów, czy iść na zarząd i powiedzieć: drogi zarządzie, czy drodzy dyrektorzy, menedżerowie, zrobiliśmy badania, takie są wnioski, w związku z tym bach, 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 mamy takie i takie rekomendacje, one są poparte tymi danymi i to naprawdę zrobi wrażenie, jeśli zrobimy to oczywiście dobrze. Bo dane dają nam pewność naszych decyzji w tym modelu, natomiast dalej musimy umieć w sposób perswazyjny, przekonujący pokazać dalej, bo dane się same nie obronią. Jest taka świetna książka, którą napisał dwóch autorów z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, Liczby nie wiedzą, skąd pochodzą. I ten tytuł super obrazuje właśnie tą sytuację. Same liczby nie mówią same za siebie. One nie wiedzą, jakie jest ich pochodzenie. One potrzebują tej historii, którą my opowiemy, żeby uzasadnić, o co w tych danych chodzi. No więc moi drodzy, tak zbierając w całość, zobaczcie, mamy kilka takich bardzo logicznych kroków, które moim zdaniem, jeśli wejdziemy w nie głębiej i dobrze sobie przemyślimy każdy z tych kroków, pozwolą Wam zrobić sensownie projekt analityczny czy badawczo-analityczny w organizacji. Mieszam troszkę te dwa pojęcia, bo równie dobrze nie musimy robić samego badania, możemy skorzystać z danych, które już mamy w systemach.
Krok pierwszy. A. Ask questions, czyli zadaj sobie pytania te fundamentalne, po co, dlaczego, po co, dlaczego to robisz. Etap drugi, Review the literature, czyli przejrzyj literaturę naukową. Po co? No po to, żeby za chwilę w kroku trzecim wygenerować sensowne hipotezy. Natomiast to zapewnia nam to, że nie wyważamy otwartych drzwi. Bazujemy na setkach tysięcy danych z całego świata, które nam podpowiadają, co badać. Jakby szkoda to wyrzucać do kosza, nie robiąc przeglądu literatury. Potem oczywiście postaw hipotezy, czyli krok trzeci H. Potem A, analyze the data, oczywiście dobierając odpowiednie techniki analityczne. No i krok ostatni, piąty, tell the story, opowiedz historię. Nie zapominajcie o tym kroku piątym, bo mam wrażenie, że ci z nas, HR-owców, ja też dawniej ten błąd popełniałem, którzy są bardziej, wiecie, tak nastawieni analitycznie, ja tam lubię te tabelki, współczynniki, czasami zapominamy o tym, że to trzeba komuś jeszcze opowiedzieć tak, żeby zrozumiał i jeszcze żeby mu się to spodobało. Chciał, nie chciał, wszyscy rywalizujemy również w organizacjach o uwagę naszych decydentów, więc róbmy to po prostu dobrze. Moi drodzy, jeśli ten odcinek jest dla Was przydatny, jeśli uważacie w ogóle, że ten model jest ciekawy, no to zasubskrybujcie ten kanał, dajcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło, bo ta wieść będzie niosła się szerzej. A jeśli potrzebujecie wsparcia w tym, jak sobie ułożyć taki proces u siebie w organizacji, chcecie, żebym Wam pomógł na przykład ułożyć taki projekt badawczy, to po prostu zadzwońcie, napiszcie. Nie ukrywam, że robimy w hrmacademy tego typu projekt, więc po prostu dajcie znać, chętnie pomogę. A za dzisiaj bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!